Admiros! Admin Bros.
No siema, Pawla, co tam?
<laughs> Powiedz mi, dlaczego nie jesteś dzisiaj Admirosem? Dzisiaj jesteś jakimś chłopem. Naciśnij C.
Jak to?
Naciśnij C. Patrz, jakim jesteśmy fajnym.
Ej, co to jest?
Jaką fajną parą jesteśmy, zobacz.
Nie, zmieniam to, zmieniam to.
Ja jestem wyższy od ciebie, nie? No obczaj to.
Kim ja jestem, człowieku? Co to jest teraz?
<laughs> Nie wiem. O, ostry chciałem ci powiedzieć. Jacob, ostry Jacob, patrz.
Słucham.
Kliknij escape i po lewej stronie masz takie kartki, nie? I tam masz te usługi do wykonania.
No.
I dzisiaj, wiesz co sobie może zrobimy? Zbieranie kamieni. Patrz, bo tutaj trzeba jechać traktorem, nie? Użyj własnego sprzętu lub go wypożycz. Wypożyczenie maszyn wiąże się z obniżeniem nagrody o 600 euro. To fajnie se zarobimy. I ja przyjmuję, patrz, mogę pożyczyć przedmioty.
No ja tu nic nie mam, no ale dobra, wybieraj.
Dobra, okej. I przyjmij zlecenie, nie? I teraz patrz, przyjmij zlecenie. Ale czekaj, bo ja jakiś zbiór plonów wziąłem, to ja w ogóle nie wiem, o co chodzi, ty. Chodź pod sklep, do Bartka chodź, patrz, widziałeś?
Dawaj, no.
Do Barlexa. Zobacz, ile tu jest maszyn.
Ej, co tam jest za maszyna?
No ja je wypożyczyłem, bo mamy teraz zadanie.
O kurde. Uważaj na auto!
Uważaj na tą Skodę!
Jak ty biegasz?
<laughs> Patrz, co my tutaj musimy zrobić. Jeden z nas jedzie traktorem.
Ej!
Ja nie mogę.
Coś ci muszę powiedzieć, czekaj, czekaj.
Co?
To jest po polsku napisane, to jest polska gra, ty wiesz?
Gdzie ty jesteś?
To jest taka ciekawostka.
Gdzie jest po polsku napisane?
No tutaj.
Expansion u mnie pisze. Jest napisane.
Aha, nie nowość.
Nowa mapa za 2025 rok. Patrz, bo generalnie to masz tutaj John Deere'a, nie? Weź sobie tego John Deere'a i musisz chyba wziąć tą wywrotkę tutaj, patrz, widzisz? Crumple half pipe.
Muszę dołączyć do ciebie znowu.
A ja będę, człowieku, tym jechał, nie? A jak się w to wchodzi?
Musisz mnie zaprosić do gospodarstwa.
<laughs> Serio, znowu cię muszę zaprosić, to się coś robiło, ty. Juniorskowo, hasło wiesz jakie, nie?
O, jest, juniorskowo. No i dobra, jadę tam.
I co, możesz tu wbić? O, jest, wbiłeś, dobra.
O, jestem, ty, siema.
No i teraz, człowieku, bierzesz sobie ten traktor, a ja se pojadę.
No.
A ja tym jadę, czy co się tym robi?
To jest chyba naczepa, mi się wydaje, ale dobra, czekaj.
Naczepa? Ty, to serio jest naczepa?
No, tak, czekaj. Chwila, bo jadę po nią.
Aha, to czekaj, ja idę po kolejny traktor. To nie tak mieliśmy zrobić.
Ja ją biorę, moja jest, moja to naczepa jest.
To nie tak, człowieku, mieliśmy zrobić.
A jak ją...
Ja muszę iść po kolejny traktor i normalnie ciśniemy, nie? Z tymi naczepami. Ja myślałem, że w to się wsiada, ty, a nie, że tak, o, po prostu. Czekaj, ty, ja też mam tu luzę na kierownicy. Ta gra jest katastrofa, nie? Tak ci muszę powiedzieć. <laughs>
Ej! Wow!
Co ty robisz, ty?
<laughs>
Ja nie mogę, ty.
Jechałem ci w motor, nie? A pa, mam go na sobie teraz. Nie pozbędę się go już.
Gdzie?
Na naczepie. Jadę z nim.
A rzeczywiście jedziesz z nim, no.
Jadę z nim.
O, już został.
O, dobra, odczepił się, odczepił się.
Został. Ale ty masz bardzo szybki chyba ten traktor, co?
Ja...
Ty chyba jedziesz szybciej ode mnie.
Nie no, tak samo jedziemy, ale ja mam bardzo złe wspomnienia z tym motorkiem, co tam był.
Czemu?
No...
Fajne salta robiłeś, nie?
Bardzo fajne, no. W rzece wylądowaliśmy.
Dobra, patrz, ja sobie tutaj podjadę, nie?
No.
Podpinam się. I teraz trzeba na mapę zobaczyć, gdzie my w ogóle jechać musimy, bo ja nie mam żadnego pojęcia, gdzie my musimy jechać, nie? Tu jak oddalisz mapę, to na pole 61 musimy jechać, zobacz. Widzisz to pole?
O Jezus, jak się mapa odpala, czekaj, escape.
Escape, na escape, no niestety na escape.
Mapa i 61, ta? O, jest tutaj coś.
Stary, stary, ta gra jest tak głupia, że ja znowu mam luzę na kierownicy. Ja muszę zawsze wejść i włączyć sobie tę luzę na kierownicy, nie? Naprawdę, ten farming to jest dla mnie katastrofa, co?
Ej, ej, ej! Tepłem się, jestem na polu, ale traktora nie mam ze sobą.
<laughs> Traktor został!
<laughs> Gdzie to było?
No w sklepie, Bartex.
Bartek, dom rolnika? Jestem w domu rolnika!
No tutaj zaraz obok. Tu zaraz obok! No tu jesteśmy, admin!
Przybiegłem już, Admiros, dobra.
Admiros.
Wsiadaj do traktora, jedziemy.
Ja jadę, normalnie, fajnie, pięknie jadę, nie? I pamiętaj, pole, jakie tam było? Pole 6-9 chyba, nie?
6-7.
Ty patrz, co się dzieje, no przecież to jest katastrofa ta gra.
Jedziemy. Szybciej! No i dobra, to muszę ludzi wjechać, no dobra.
Ty ludzi przejeżdżasz!
Czasami się zdarza. Tutaj, nie?
Tu?
Chyba.
Nie.
Jadę z głowy.
Znaczy, no możesz se tam jechać po polu, jak traktorzysta, nie? Ja jadę normalnie tutaj, jak lord.
No jadę jak traktorzysta, to jest mój nowy ten, sport.
Ulicą, ty. <laughs> W ogóle fajnie tu jest zapisane, ty, Qualität auf Rädern. Ty, tu jest normalnie w Polsce jest już, a tu jest zaś połowę po niemiecku napisane wszędzie, nie? Tu chyba trzeba jechać. Jakie to było pole, jaki numer? 69. Ja mruga, nie? 62.
Jak 6-2?
No 62 mruga ci na mapie.
Ej, co to jest? Ej, pies tu leży, ty! Czekaj. Co to jest?
A gdzie ty jesteś w ogóle? Gdzie ty jedziesz tam?
Jestem w sklepie psim.
<laughs> Serio, tam jest jakiś zoologiczny?
No właśnie, nie wiem jak to wejść, bo to jest jakaś kropka, to chyba ty możesz tylko. Nie wiem jak to działa.
To czekaj, czekaj, ja już tam zaraz do ciebie podjadę, nie?
No bo tu jakaś psia łapa, a może tutaj?
Bo ty jesteś gdzieś tu. Zaś zahaczę o ten, nie?
Poczekaj.
O ten znak. Ty, tutaj ludzie pranie robią na zewnątrz, na dworze, czaisz to?
Ta, tutaj piorą psów, czekaj.
Czekaj, czekaj, już do ciebie zaraz przyjadę.
Chwila, bo w rozmowę z botem wlazłem, muszę upominąć jakoś.
Nie, tam kupujesz te kury u niej kupujesz. Tu jest Kej, tu Katarzyna!
Ale to jest psia łapa.
Katarzyna tu...
A, bo tu się coś... Co to się robi z tym?
No tutaj Katarzyna stoi, no zobacz, rzecz, zobacz.
No kup mi psa, patrz, tutaj jest, ale zobacz tu.
Widzisz? Katarzyna, what's up? Możesz z nią pogadać, dawaj, chodź tutaj.
A tu jest psia łapa.
No bo tam kupujesz chyba zwierzątka, tak mi się wydaje. <laughs> Ale tu się nie kupuje psy, tylko coś innego. Widzisz, jak naciśniesz na R, to tutaj masz zwierzęta.
Nie, nie, nie ma nic. Tylko ty możesz, dobra.
No jak nie masz? Serio?
Tak, jedziemy dalej.
Dobra, to sraj to. Ja ci mogę latarką za chwilę poświecić w oczy, patrz.
Dobra, posiedź mi, posiedź, bo nie wiem gdzie jechać. No już wiem, no to jedziemy. Teraz w lewo.
Jedź na te pole 6-2.
Byk!
Co ty zaś tam robisz?
Byk! <laughs> Czekaj.
Jaki byk? Tam jest byk? <laughs> Byki albo krowy.
Byki albo krowy.
W sumie to samo, nie?
No w sumie niby ta, ale może tam jakoś wjadę.
Gdzie są te byki?
Patrz, jadę do byków moich.
<laughs>
<laughs> Byki!
Byki, tu są byki!
Popchaj mnie do byków.
<laughs> Ty się możesz odczepić, jakbyś chciał, wiesz o tym. <laughs>
Czekaj, dobra, dobra.
Ja nie mogę, ale bo ty masz takie wielkie koła, człowieku, ten John Deere, co ty masz, to jakiś najlepszy.
Spokojnie.
Ja mam serię 3, a ty masz serię 6, ty.
Ale czemu ty mnie blokujesz?
<laughs>
Oj. Jedziemy na te pole, jedziemy na pole.
Oj, oj, stało się źle. Stało się źle, nie wiem, co się dziejesz, nie?
Jedziemy na bykisz.
<laughs> Na bykisz. Jedziemy na bykisz. Dawaj tu.
Dobra, gdzie było te pole?
O, patrz, patrz, wjeżdżam, wjeżdżam!
Wjeżdżaj!
Musisz mnie popchać!
Jadę, jadę, czekaj. Ty, ale tam nie pozabijaj ich.
Jadę! No nie pozabijam, pa. <laughs>
Patrz!
Ja tam wjadę prędzej czy później, nie?
Dawaj, dawaj, użyj mocy, użyj mocy.
O nie, ale co, jak my później będziemy te kamienie zbierać, jak my tutaj teraz takie rzeczy robimy?
Przechylać się. Będziemy krowę zbierać, czekaj.
Ty, a wiesz, że tu jest brama chyba i ją można otworzyć, nie?
<laughs> Co ty mówisz?
<laughs> Nie, to nie jest brama, nie da się otworzyć niestety. Jak ja mam teraz stąd wyjechać?
Jak to jest brama?
No jest brama, ale jej się otworzyć nie da.
Czekaj, czekaj! Wjeżdżam! Ej! Patrz!
Jak?
Popchaj mnie!
Czekaj, czekaj, bo ja się odczepię, nie?
Kawałek! I pędzę.
Ja się odczepię.
I dawaj, zrobisz mi to.
Patrz.
I prosto na byka. Prosto na byki. O dobra. Dawaj, dawaj, ja, patrz, patrz, patrz! Jestem!
Wjechał!
<laughs>
Wjechał! Wjechał!
Rozjeżdżamy krowy!
Jak ty tam zapylasz się?
<laughs> Wow!
Ja nie mogę, ty.
Krowy. Ej.
Dawaj, dawaj te krowy.
Ej, dobra, bo niby tu wjechałem, nie?
No i jak teraz stąd wyjedziesz?
Ale co dalej? Co dalej teraz?
Jak ty teraz stąd chcesz wyjechać?
To ja krową zostałem.
A tu są świnie, ty! Czaisz?
Wow, dawaj do świn teraz ty wjeżdżasz.
<laughs> Jak to wygląda?
Dobra.
Mi się to kojarzy z tą bajką auta, nie? Że te traktory tak jeżdżą, tak uderzają i takie jakieś emocje robią, nie?
A no racja, no.
Patrz.
Z tym, jak złomek trąbił na te traktory. Ta, pa, pa i takie...
<laughs> Dokładnie tak było.
Czekaj,
Ale ja nic nie mogę zrobić, nie? O, jest, dobra, działa.
nic nie mogę zrobić.
Ty przejedziesz chyba, nie?
Nie, nie dam rady, nie dam rady.
A może cię... Czekaj, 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 będę tak zrób jeszcze raz. Ja cię spróbuję przewrócić do góry nogami, nie?
Ono? Dobra, czekaj.
Bo twoje opony będą tak jakby z przodu. Siup tego byka, ty. O, i patrz teraz, nie?
O, dawaj, podjeżdżam.
Ja teraz ci w tę oponę tu walnę, patrz.
Dawaj, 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 no. I... O! Coś się dzieje.
Czekaj, ja cię wyciągnę, patrz!
Coś się dzieje.
Ja cię wyciągnę zaraz, patrz.
Manewruję, manewruję.
No dawaj, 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 patrz, wyciągam cię!
O, jadę, jadę!
<laughs> Ja nie mogę, ty!
Jeszcze trochę. Patrz! O, o! Pa!
Nie musimy się tyle piernąć do sklepu, ty!
Dajemy, dajemy radę, dajemy radę. Czekaj, teraz skręcę w prawo i wyjeżdżam, wyjeżdżam. Jedź do przodu. Kurde, naczepa się pali.
No właśnie ta naczepa tutaj przeszkadza!
Naczepa się pali.
Ej, ty w powietrzu widzisz, wiesz o tym, nie?
Wiem. No głupia naczepa, czekaj, musimy z tyłu bardziej, musimy bardziej z tyłu to zrobić.
Ja nie wiem, co z tą naczepą zrobić, nie? <laughs> To serio mi się kojarzy z tą bajką auta, nie? Bo te traktory się tak zachowują.
No tak. Tak do tyłu skakały, pamiętam to.
Ale to jak ty chcesz to zrobić? Aha, tu?
I teraz tutaj, no i dawaj teraz, dawaj teraz.
No i teraz ta przyczepa nie będzie przeszkadzała, to cię mogę wyciągnąć chyba, nie? Patrz.
No, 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 jadę. Jedź do przodu, jedź do przodu. Pięknie, pięknie, jedź, jedź, jedź.
To nie zadziała, nie?
Pięknie, pięknie!
<laughs>
Dawaj. Jestem! <laughs> Udało się, akcja ratunkowa wyszła.
Ja nie mogę, ty!
Co jest?
Aż czułem przyczepę pode mnie.
Wujek Junior zawsze pomoże, widzisz to?
Ja zaś mam człowieku oddychającą koszulkę, ja się cały spociłem, nie? <laughs> Ja nie mogę, nie?
Co tu się stało?
Co za typ! Dobra, chodź, zbieramy te kamienie, nie? Bo taki był quest w sumie.
A no w sumie racja.
Na razie nic nie robimy, tylko jakieś pierdoły robimy w tej grze, nie? Pa jaka tutaj rzeczka, beluwa se tu płynie. Pa jaka fajna beluwa tu jest. I no nie walnij się tam znowu z tą naczepą, nie? Ej, tutaj nie żyje owca!
Nie wiem, próbuję podłączyć.
Znaczy ta, świnka! Patrz ją!
Jak nie żyje?
Halo, świnko!
Ta na końcu?
Świnko! Ona chora jest!
Ta na końcu?
Ta tutaj, no!
Ona chora jest.
Jak ona tutaj?
No tu przecież nie widzisz mnie!
No przecież tutaj leży, o, wstała. Pobiegnie.
Aha, bo ty zaś masz inne tekstury niż ja.
No.
Dawaj, Rzakob, tu jakoś trzeba wjechać. Tu przez pole. A tu jakiś chłop stoi w ogóle.
Jada, o, tu most jest jakiś, chwila, bo muszę na niego trafić. Trafiłem.
No, tu, patrz, musimy wjechać i zbierać jakieś kamienie. Ja nie wiem, jak to się robi w ogóle. Są kamienie na polu, patrz. Są tutaj kamienie na polu i patrz, jeden tu podjeżdża naczepą.
Gdzie ty?
Aha, fajnie, żeśmy prawie... <laughs>
Gdzie kamienie? Są kamienie na polu.
No są kamienie na polu.
Co, mam je ręcznie zbierać?
Właśnie nie wiem, jak to się używa tego.
Czekaj.
Zmień tryb wyświetlania mapy, przełącz narzędzie recz.
Aha, włącz zbieracz kamieni. Włącz zbieracz kamieni.
Serio? Ja myślałem, że ja z tego będę musiał korzystać. No to weź to załącz.
X, B. Czekaj.
Ale to po co mi jest ta naczepa potrzebna? Ja może muszę obok ciebie jechać, żeby to się od razu tu wrzucało do góry, co?
No.
Patrz.
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. To się muszę jakoś obniżyć chyba.
No to...
Czekaj, co też trzeba zrobić?
Opuścić musisz, no.
No wiem, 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 spokojnie.
I teraz te kamienie będą latały, nie? Lewo, prawo, patrz, patrz.
O, teraz się zbiera, teraz się zbiera.
No gdzie się zbiera? Nic nie widzę, żeby się zbierało. A rzeczywiście zbiera się.
No teraz się...
Ty, ale no jak ja mam to...
No to...
Jak ty masz to mi to na naczepę naładować?
No to biegnij za mną.
No biegnę za tobą i patrzę, czy dobrze robisz.
Zbieraj, zbieraj to co lata, zbieraj to co lata.
Ale tu jeszcze zostawiłeś.
A ty się zostawiłeś, jechać dalej.
A, ja wiem! I tu masz to i później to się wysypie do nas chyba, patrz! To jest spoko!
Nie wiem, ale goni mnie jakaś baba, ty.
Jak ty, człowieku, muldujesz tutaj te pole, nie? Kultywurujesz fajnie.
Kulturystka jakaś za mną biegnie.
Ty, a ile ty jedziesz na godzinę? Ile ja biegnę? Z jaką prędkością?
15.
No to ja tak samo biegnę, 15. Znaczy ja idę normalnie, a teraz biegnę, patrz.
Widzę. O, szybki.
Patrz to.
Pa, wyprzedzi mnie.
<laughs>
Nie, nie, nie.
Widziałeś to?
Dobra, ja się buntuję.
Musisz... No gdzie ty jedziesz z tym? To nie u tego sąsiada miałeś robić, ty.
Ale temu też pozby... A ten nie ma, dobra.
Ale to jest pole od Katie, to jest ta, co te zwierzęta tam sprzedają, ona nas zabije, człowieku. Jak ona się dowie, że my tutaj jeździliśmy, nie?
O kurde. To weź te ślady jakoś tam ten wyrównaj.
Ale to czekaj, ja ci będę pokazywał, jak ty masz jechać. Tu, chodź, za mną, za mną.
Dobra, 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 no, no, no.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery.
Jadymy jak w wojsku, szybciej! Sprintem, żołnierzu, sprintem, żołnierzu.
No przecież to był już sprint, jedziesz wolniej ode mnie, ty tego nie widzisz?
To był twój sprint?
No patrz, widziałeś? Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. No co?
Co to jest?
No co się zaś dzieje?
Chodźmy. Pracownik C. O, włączyłem jakiegoś typa.
Nie, no na serio? Ty nie możesz załączyć chyba.
Jakiś ziomek. Jakiś ziomek we mnie siedzi chyba.
Nie, nie możesz.
Ja nie kieruję, ja nie kieruję, jakiś typek we mnie siedzi.
Serio?
No. A, jedzie gdzieś, jedzie gdzieś.
Przecież słyszę, że na klawiaturę naciskasz ty.
No, ja próbuję wyjść.
No to musisz go wyłączyć na H.
Nie, on musi teraz całe zadanie zrobić.
Teraz tu, patrz. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I zbieramy kamienie. Pa, odczepił to, nie? No pa! <laughs>
Ja, Jak ty biegniesz? Ej, włącz tę drugą kamerę, kamerę tę włącz.
No mam! Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Co się dzieje?
Żołnierzu sprintem, sprintem.
Ile my jedziemy?
Ciu! O! O, o.
Ja przyjechałem przez to.
Powiem ci, że jest mały problem.
No gdzie? Przecież ty jesteś złomek!
Wracamy do roboty, no.
Ale ja też chcę! Co?
Zaś mi utknął pomiędzy oponami. Masz, pojeździ se, trzymaj.
Dawaj, ja też se chcę troszeczkę pokultywować to pole, nie?
Czekaj, bo nie wiem jak wyjść.
Na E! <laughs> Co żeś napisał T?
<laughs> Sprawdzałem, czy działa wyjście.
<laughs> I później co? I te kamienie musimy zebrać, ja?
Tak,
raz, dwa, trzy, cztery. No ja widzę, no.
Jak się kamerę zmieniało?
Na C!
O, a,
ja nie mogę. Jak ty, na F jest chyba latarka, albo na L, <laughs> nie wiem gdzie to jest latarka, to jest tak głupie.
Bierz maszynę.
Biorę maszynę, nie? Normalnie. <laughs> Ja jestem w ogóle ciekawy, skąd się te kamienie tutaj wzięły, nie? Czaisz, siejesz sobie tam pole i w ogóle kukurydzę i nagle masz kamienie, nie? Ty, ja tego nie zbieram, jak to się robi? Włącz zbieracz kamieni.
Co wcześniej tutaj pracował.
Podnieś. Aha, i tu, dobrze mam, nie? Teraz zbieram, pa, jak zbieram, nie? Normalnie.
Pa, pa, pa. Jak będę uciekał od ciebie.
No ja widzę, nie?
Pa. Scena niczym z filmu, zobacz.
Ty, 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 ty. Bez sensu. Dobra, Rzaku, bo musimy pozbierać te kamienie. Dawaj ręcznie tutaj te kamienie zbieraj, ty. Ty, najlepsze jest to, nie? Że patrz. O, patrz jaki fajna baba jedzie, zobacz.
Poczekaj.
Jedzie. Gdzie ona jedzie za mną? To ona za mną jedzie. Ona się bawi w nas, ty. Ona nie wie w ogóle, co ma zrobić, nie? Najlepsze jest to, że my wzięliśmy zlecenie od kogoś, nie? Chyba od naszego dziadka, żeby pozbierać kamienie, a my tak czy siak kogoś zatrudniliśmy, nie? No przecież moje ręce się nie będą człowieku brudzić, nie? <laughs> Ja stoję w miejscu, patrz na mnie, patrz. Ty mnie widzisz?
Pa, <laughs> widzę,
To patrz teraz, patrz.
Pa, widzę. Ale ciebie ściana blokuje, to jedziemy. Ale ty tak blokujesz tego tira.
Ty fajnie ona tam pracuje, zobacz jak tam jedzie, widziałeś na tym polu?
A niech robi, się nie będziemy męczyć, idziemy zatopić ten statek.
Jaki statek idziesz zatopić, ten?
Tak.
Ale tu za chwilę jest chyba koniec mapy. Tu gdzieś w jakieś pola wjeżdżasz.
Patrz, Szybko.
No widzę właśnie. Ile my jedziemy? 20 na godzinę?
30. No tam jest jakaś fabryka. Idziemy zrobić urbex opuszczonej fabryki.
Idziemy urbex zrobić, no.
A ten tam pracuje, a my idziemy urbex robić. <laughs> Wow, jak jedziemy teraz, 40.
No bo ja biegnę w tej naczepie, ty. Ale to jest spoko, nie? Bo patrz, bo ja normalnie biegnę w tej naczepie i nie potrzebujesz ten. Nie potrzebujesz...
Jak ten, Flintstone.
No, ale nie potrzebujesz, jak to się mówi, orbitreka człowieku w domu, nie? Tylko w naczepie biegniesz. A ciekawe, co tu jest w ogóle, a tu jest chyba mleczarnia, patrz.
Uwaga, uwaga, tylko nie
Helena Kowalczyk spółka z o.o. Przędzalnia, ty!
Ostry zakręt!
Przędzalnia tu jest jakaś, czekaj.
Dobra, zaparkujemy na stole.
Co to jest w ogóle? Kup punkt produkcyjny, budynek przędzalnia za 180 koła. No gdzieś ty pojechał, już cię nie słyszę nawet, no. Ej, wiesz, że nasz pracownik już jest w 50% gotowy i za chwilę musimy wracać.
Chwila, jeszcze... Musimy
A ciekawe, czy się możesz podpiąć, jak ja tu będę stał. O, patrz.
Podpiąłem. Siadaj.
<laughs> Czekaj.
Chyba że chcesz się zamienić.
Jestem.
O, dobra, jesteś.
<laughs> Już skoczyłem, fajnie, nie?
Jest tu jakaś rzeka gdzieś.
No to już tu zaraz będziesz miał po prawej. Ale znowu zatopisz te auta. My nie chcemy topić aut, my musimy dzisiaj...
Nie. Zrobimy Titanica zrobimy ci z tej naczepy. Będziesz tam siedział.
No.
O, tu jest, faktycznie. Czekaj. To będzie jak scena z filmu, ale to jest głębokie?
Tu są jakieś bajora. Wyleciałem jakimś cudem!
Głębokie! I zatopiło się przypadkiem. Ale czekaj, naczepa jest. Titanic!
Chodź mnie chwycić.
Nie trafiłem.
Chodź mnie chwycić, musisz tu wskoczyć, musisz chwycić za ręce, musimy zrobić.
No poczekaj, nie mogę wejść. Tak, tak, tak.
Whenever you go. Da, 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 da.
Już do nas, już do nas!
I co my mamy teraz zrobić z tym traktorem, powiedz mi?
No, już oszukałeś, chodź do domu, idziemy jakiegoś. I tu jest balkon? Czy mi się wydaje?
Gdzieś ty jest?
Tu jest balkon w tym domu.
Ty, a weź mnie znajdź.
Dobra.
Bo to jest teraz ten, nie? Fortnite. Weź mnie znajdź.
Ale poczekaj, coś ci wyślę.
No. <laughs>
Gdzie ty możesz być?
Czemu ty żeś mi coś takiego wysłał? O nie, ja się fajnie skryłem w tych krzakach, ja zapomniałem, że ty grasz na low detalach, człowieku.
Skakuję do balkonu.
<laughs> Da się wskoczyć komuś do balkonu?
Jakbym sobie podjechał czymś. A weź wejdź mi na głowę.
Ty, ale co oni tutaj mają fajnego?
Kwiatki, taki polski domek.
No, no to... O, jestem, <laughs> patrz, jestem!
O, wskakuj, wskakuj! Nie gadaj, że na balkon wejdziesz. Czekaj, ja wstanę, dawaj teraz.
<laughs>
Patrz! Na balkonie jest ty, Grażyna!
Jestem w balkonie, ty.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, ja się odwrócę i tak, nie?
Patrz.
Bartek!
Dzień dobry, jak tam dzień mija pani?
Bartek!
<laughs> Idę!
Bartek!
Idę!
Bierz Adama i do dom! Obiad!
Zaraz, jeszcze 5 minut.
<laughs>
<laughs>
Jakie myśmy są głupki, to jest niemożliwe, nie? Ciekawe, czy się da wskoczyć tam na maksa do góry.
A tu jest buda dla psa!
Gdzie?
Nie, co to jest?
To jest transformator.
Buda dla psa. To jest buda. <laughs> Buda dla psa.
Tam jest prąd, nie? Tu masz klatki normalnie, pa, tu.
Garaż. Garaż. Wow, ale tu jest polsko, ty.
No, ale ja bym chciał wskoczyć jakoś na ten dom, na bank się jakoś da wskoczyć, nie? Jakiś zrobić takie le parkour.
A znajdź mnie teraz, ty.
Gdzie on pobiegł? Tu go nie ma. Tutaj go też nie ma.
Ha, nie widział mnie. Ha, ha, ha.
<laughs> O!
Nie zauważył mnie. <laughs>
Widzę, że z puszki zbierasz, co ci pieniążków brakuje? Ty, a czemu tu jest jakiś kokos? Ty, złote jabłko!
Kokos?
Ty, co to jest?
Ej.
Zbierz, patrz!
Ej.
Znajdźki!
Muzyka!
Ozdobne złote jabłka zostały usunięte z dwóch drzew na wyspie na jeziorze w miejscowym parku.
Co się stało?
Czy zdołasz znaleźć wszystkie 50 jabłek i przywrócisz blask drzewom? Znajdujesz złote jabłko.
Co?
Jeszcze tylko 49 sztuk. Fajnie, żeś znalazł, ty.
Co tu się dzieje? No, żem znalazł teraz puszkę.
Fajnie, żeś znalazł puszkę znalazłeś.
Puszkę. Ej, tu stacja benzynowa. <laughs> Stacja benzynowa.
<laughs> Ja wiem, ja wiem. Ej, bo nasz pracownik już jest gotowy w 67%, wiesz o tym.
<laughs> A tu można wejść? Co tam tak w tą spację nawalasz?
<laughs> Skąd wiesz, że w spację nawala?
<laughs> No bo słyszę jak to...
<laughs>
Chyba próbujesz gdzieś wejść, co?
No.
Wow! Wow!
No nie da się tam wskoczyć, no.
Oj. Chodźmy do stacji, tam trzeba wejść. Tam da się wejść?
<laughs> Nie da się tutaj wskoczyć. Nie wiem, skąd mogę wiedzieć.
Pep!
Ej, tu są inne balkony takie ze stołami, patrz, chodź no tu.
Pep! Chodź do stacji najpierw, do stacji trzeba wejść. Bo tam jakiś chłopek jest, żywy.
Stacja benzynowa.
O! Pa, mamy wejście.
Pep.
Czekaj.
Nie, tu się wejść nie da. Oni tam cały czas są.
Halo?
Oni tam cały czas są.
Ty. Czekaj. Dobra, nie da się wejść. Aj, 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 aj. Zawsze tam byli, mówisz. Auto!
<laughs> Prawie mnie potrącił, widziałeś to?
Aaaa. Wjechał we mnie, ale żyje. Złamałem sobie nogi.
Chodź tutaj, bo tu masz takie balkony, człowieku, ze tymi. Dawaj, wskakuj na mnie. No i hop. No skacz!
Wiesz co, ty musisz, bo ty jesteś hostem, nie? Bo mnie laguje, jak tobie jestem.
Serio?
Ta, serwer mi laguje. Dawaj, właź.
Jestem.
Jesteś!
Ale nie da się bardziej wejść. To jest bez sensu.
Dawaj, popcham cię. Ja cię popcham. A, zostawiam cię.
Kurczę, no ja bym chciał skoczyć na sam dom, nie? Ej, jabłko znowu znalazłem, patrz! Czaisz to?
Gdzie?
No tu.
Gdzie? Ej, bo sprawa jest.
Jabłko było w... Co?
Sprawa jest, spójrz mi w oczy.
No.
Ty wiesz, że my mamy kamienie zbierać?
No.
A biegamy po mapie i skaczemy po balkonach?
Ale wiesz o tym, że za jedno jabłko dostajesz 5000 dolarów? Euro.
To po co my te kamienie zbieramy w sumie?
No nie wiem. I my za zbieranie kamieni zarobimy 1000 euro, a teraz już zarobiliśmy dychę, bo znaleźliśmy jakieś jabłka.
To, a wal go, wiesz?
Czaisz to?
No, chodź tu.
Ja nie gadaj, że to jest plac zabaw, nie?
Ja nie gadaj.
Ja wiedziałem, że tak się staniesz, nie? Nie działa.
Ja nie gadaj. Ja nie gadaj.
To nie działa. No czemu nie działają te place zabaw? Dobra, bo my musimy przywrócić te auto, nie?
No.
Zresetuj, okej, i zresetuj drugie. I teraz musimy się tam telepiernąć do tego, bo my za chwilę te kamienie musimy zebrać do końca, nie? Ten już leci, nie?
Mhm.
Ten już leci. Jestem pierwszy.
Aha, bo my tu jesteśmy znowu.
Jestem pierwszy. <laughs> Jestem pierwszy.
A gdzie to moje auto jest? A twoje, dobra, dawaj. Biorę naczepę, ja tam wskakuję.
I teraz do przyczepy, dawaj.
Jestem!
Widziałeś, jak wszystko fajnie porobione?
Tak, dawaj, biegnij do niego, biegnij.
Patrz, idealnie jechał, no zobacz ty.
No cudownie, no.
A ten wjeżdża i już wszystko rozwala, nie? Super to wygląda.
Kurde, chciałem naczepę postawić, ale dobra, nie wyszło.
Aha, co się stało z zaczepą?
Nie. Ej, co się stało z naczepą?
Nie wiem, ale zepsułeś ją. Coś ty zrobił z zaczepą.
<laughs>
To ona do góry nogami teraz jest.
Nic nie zrobiłem.
No patrz, co się staniesz, patrz.
Ale patrz, jak się to ładnie ustawił tutaj, dobra, ten.
Patrz, ale jak tyś to zrobił?
Stary, ty zbankrutujesz przeze mnie.
No chyba ja. Musimy zbierać te jabłka. Oho, jedzie, jedzie, patrz, na maksa, nie?
Tak.
Oczywiście. Pedal to the metal i jedzie, nie?
Jedziemy, czekaj.
Patrz.
Trzeba naprawić to jeszcze. Ja to naprawię, mordę jeża. O, jaka rampa.
Nie naprawisz bez wszystko pod spodem, tekstury się zbugowały.
Spróbuję to podpiąć.
<laughs> Podepnij to, może się podepnie, no.
<laughs>
Dawaj, podpinaj.
Chyba się nie da. Jest!
<laughs>
Mam! Wow, wow! <laughs> Trzymam ją. Wyciągamy, wyciągamy spoza mapy, wyciągamy!
Patrz, wyciąga! Jest! Wyciągnąłeś spoza mapy, patrz!
Pa, uratowane.
Jest! No i wszystko, nie?
A teraz to puszczam.
No i wszystko.
Wstaję ja. Czekaj, teraz ja sobie wstałem i złapię to od nowa.
No, <laughs> weź to zobacz, no bo ja tutaj sobie będę stał, o.
A ty to pchaj tam.
<laughs> Ale wiesz, że ty będziesz bokiem, nie?
Nie, może to będzie bokiem, czekaj. Zobacz, zobacz i mam, pięknie.
<laughs> I naprawione.
Zobacz.
Jak chcesz, możesz się popatrzeć tutaj na mnie, o. Specjalnie leginsy ubrałem. <laughs>
<laughs> Dzięki, Admiros.